Te mieszkania, które nie zostały zajęte przez studentów, one także pojawiają się na tym rynku z bardziej interesującą być może ceną, no bo skoro studenci się nie zainteresowali, no to tym bardziej osoby pracujące czy rodziny mogą im nie do końca odpowiadać, czy to warunki cenowe, czy fizyczne danego lokum. No a wiadomo, jeżeli podaż jest większa, to wtedy cena automatycznie spada. Generalnie rynek nieruchomości, jeśli chodzi o wynajem, jest w tendencji spadkowej. Na razie jeszcze dostrzegalnej w niewielkim stopniu, bo jest to na poziomie 0,5 do 2%, ale to będzie się pogłębiało. Tym bardziej, że już wiadomo, że deweloperzy przewidują zakończenie różnych inwestycji na końcówkę 2024, początek 2025. Dodatkowym jeszcze elementem, który może się przełożyć na te ceny, jest wykańczanie mieszkań, które były zakupione w ramach programu Kredyt 2%. W związku z czym te osoby, przeprowadzając się do swoich nowych loków, no będą zwalniać mieszkania, czy to wynajmowane właśnie wcześniej przez nich, czy też mieszkania, które są w ich posiadaniu, <laughs> będą przeznaczać być może pod wynajem, żeby sobie jakoś jeszcze zminimalizować koszty tego kredytu. Także tutaj przewiduje się w roku 2025, że ten wynajem będzie jednak powoli szedł w dół, jeśli chodzi o ceny. Jeśli chodzi natomiast o ilość mieszkań, będzie się ona zwiększała.